Witam serdecznie. Przyjechałem na spacerek do lasu, bo po ostatnim wyjściu nie było jeszcze nic, żadnych grzybów. Zobaczymy jak teraz. Zobaczcie, śnieg zaczął padać. To jest kabaret. Ale pada śnieg, a ja idę do lasu zobaczyć, czy są grzyby. Przejdę się tutaj kawałeczek po tych moich miejscach, co w zeszłym roku zbierałem tak dużo. Pewnie nic się nie trafi, ale jak człowiek nie chodzi, to na pewno nic nie znajdzie. A tak tu zawsze jakaś szansa jest. Tu zawsze na początku sezonu się zbierało, więc rozejrzę się. Tak oprócz e, tego śniegu to jest bardzo fajnie, rzeźko. pięć chyba stopni jest w tej chwili, ale fajna taka temperaturka, bezwietrznie. To można sprawdzić, czy, czy faktycznie są te zdjęcia, co ludzie wstawiają o tych grzybach, czy, czy u mnie też się coś mogło pojawić, czy nie. Tu nic nie widzę. Dobra, to tutaj nic nie będzie. Tu zawsze na początku były. Jak pierwsze grzyby znajdowałem, to właśnie tu jeszcze wyjdę w jedno miejsce. Po drugiej stronie dróżki, co zawsze tak się bardzo dużo zbierało. I przejdę się na tą miejscówkę poniżej. W niej, w niej też było dużo grzybów. Sprawdzę tylko te dwie miejscówki i wrócę się może tutaj jeszcze po lewej stronie trzecią i wrócę się do samochodu. O, tu na tej drodze zawsze były borowiki, krasnoborowiki ceglastopore. Rozglądam się dzisiaj, ale nic nie widzę. Nawet jednej sztuki. Także tu jest jeszcze za wcześnie. <coughs> Przejdę się tam na dół. Tam co był taki, po linii były tak jak siane. Jak chcecie zobaczyć, to w poprzednich filmikach z jesieni zeszłego roku i z lata, bo w sierpniu też były tam grzyby, to tam możecie sobie zobaczyć, jak właśnie w tych miejscach zbierałem głównie borowiki i ceglastopory, ale później w późniejszym okresie zaczęły, by, by, trafiają się tutaj zawsze też prawdziwki. Tylko prawdziwki są troszeczkę później. Zaczyna się zawsze od krasnoborowików.
Rozglądam się, nic nie widzę. Na początku sezonu zawsze chodzę ścieżkami, bo się te grzyby trafiają przy ścieżkach, mają więcej dostępu do słońca. Natomiast w późniejszych okresach jednak większość jest na lesie. Może się okazać znowu, że to będzie spacerek tylko. Nawet nie wziąłem z samochodu ani wiaderka, ani nie brałem nożyka. Jak się trafi, tu jest niedaleko od samochodu, to się wrócę, ale nie spodziewam się żadnego szału. Tylko tak sam dla siebie robię ten spacerek, żeby nie powiedzieć, że nie sprawdziłem. Tu się już zbliżamy do tej miejscówki, co zawsze było najwięcej ceglastoporych. Tu po lewej stronie nic nie widzę, tu się trafiały prawdziweczki. Rozglądam się na lewo i na prawo, ale nadal nic nie widać. Nawet jednego malutkiego. A do wyjścia dzisiaj do lasu, mimo wczorajszej, wczorajszej porażki, czyli nie znalezienia niczego, namówił mnie troszeczkę brat, wysyłając mi zdjęcie ładnego, dużego krasnoborowika, że nie wiem, czy on znalazł, czy ktoś mu wysłał. Chyba ktoś mu wysłał, bo mi nie odpowiedział jeszcze na to pytanie, ale no musiałem z tego powodu wybrać się i sprawdzić. O, tu jest to miejsce, co było tak bardzo dużo tych krasnoborowików. Nie ma dzisiaj nawet jednego. No nic. Będzie to tylko zwykły spacerek w poszukiwaniu grzybów.
Ale tak też na początku sezonu trzeba robić, żeby sprawdzać. Gdyby były, to człowiek by e, przychodził częściej, a tak to znowu sprawdzi się za tydzień, a może za dwa. Chyba że będzie znowu bardzo dużo informacji o tym, że ktoś znalazł, to wtedy na pewno sprawdzę częściej albo pojadę w inne miejsce, bo to jest moja druga miejscówka, a jeszcze mam trzecią, którą też chciałbym sprawdzić, tylko tamtą miejscówkę najmniej znam, dlatego zostawiam ją na koniec, ale na pewno się też tam wybiorę. Teraz wrócimy troszeczkę inną trasą, żeby nie iść tymi samymi śladami. Coś tam widzę, ale pewnie to będzie od szyszki. Nie, to listki. Troszeczkę mnie w błąd wprowadziły. Nie jest nic straconego, bo się spacerek zrobi z rana w niedzielę. To człowiek będzie żwawszy na cały dzień. Troszeczkę e, przy takim spacerku zawsze spali się kalorii. Pierwsza sprawa sam spacer, a druga sprawa, że trochę cięższy teren, bo to jednak las, przeszkody, jakieś górki, dołki. Ale jak widzicie tutaj, o dziwo, mało jest jakichś innych w ogóle grzybów. W tamtej miejscówce chociaż znalazłem czarki. Tu nie widzę nic. Jak chodziłem na poszukiwania z detektorem, to się trafiały jakieś grzyby, których ja nie znałem. Ale się trafiały. A tu nie ma nic. A co to jest? Jakieś resztka grzyba. Nie wiem, co to był za grzyb, ale coś faktycznie było. Las, jak widzicie, jest pięknym, z mchem. Nie jest bardzo zarośnięty, tylko na takich polankach jest więcej krzewów. A tak to, mimo że jest gęsty, to poszycie jest super. Pięknie widać w takim poszyciu grzyby, jak rosną.
Jest las głównie yy, iglasty, ale trafiają się miejsca z domieszką yy, drzew liściastych. O, tu zobaczcie, jakieś dziwne. Chyba to też będzie pleśń albo grzyby. Na dwóch drzewach. Na większej ilości tego nie widzę. Tutaj troszeczkę też jest, ale tutaj malutko. Te drzewa już tego nie mają. Nie wiem, co to jest. Jak ktoś wie, to proszę o informację. Żeby było widać, drzewo normalnie rośnie. To nie to, że jest obumarłe czy coś. No niestety, tu na tej miejscóweczce jeszcze nie ma grzybów. Już mogę to powiedzieć. Myślę, że nie znajdę nic w dniu dzisiejszym, ale trzeba próbować. dziesięć minut, jedenaście minut chodzenia, takiego spacerku. Jeszcze mówię, przejdziemy w jedną miejscówkę. Tam zobaczę, bo tam też były na początku sezonu grzyby. Tu nic nie widać. Jestem sto metrów od samochodu. Przejdziemy na drugą stronę. Tu nie wiem, też jakieś pozostałości po jakichś grzybach. Nie wiem, co to za grzyby były. Na pniaczku, ale coś było. Ptaszki śpiewają.
Tu troszeczkę ten fragment był bardziej zarośnięty, ale zobaczcie, tu już jest bardzo ładnie. Ale niestety grzybków ani widu, ani słychu. Tutaj już dochodzę do miejscówki, gdzie się trafiały te cyglastopore. Spróbuję się tu delikatnie rozejrzeć. Tu zawsze one były. Nie, dzisiaj nie widzę nic. Także tak jak mówiłem, zakończy się to zwykłym spacerkiem, ale trzeba je robić, żeby trafić na ten pierwszy wysyp i zbierać grzyby. W tych moich miejscach go na razie nie ma. Sprawdziłem. Mogłem spokojnie wrócić do domu i nie myśleć, że mogłem jechać, bo grzyby są, ale nie pojechałem. Sprawdzono miejscówki. A teraz pora do domku. Zbliża się godzina ósma.
Chciałem pojechać wam nagrać film z targu w Bodzentynie. Niestety był bardzo malutki i deszczowa pogoda, więc nie było co nagrywać. Dlatego wracając zatrzymałem się tutaj. No dobra, także ja już po spacerku, grzybów nie ma w moich miejscach. Trzymajcie się. Pozdrawiam cieplutko i na razie.